Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, w dzisiejszym niesamowitym materiale, moi drodzy, Habi versus dziewięciu widzów. Dziewięciu widzów na serwerze z samymi granatami, a także oto i oni, moi kochani, wszyscy mają piękne, niesamowite kosy, są z Habim na serwerze. A ty teraz, mój drogi, zostaw już łapkę w górę i oglądaj do samego końca i zobaczysz, jaka drużyna będzie lepsza. Czy może drużyna, w której gram oczywiście z dwoma zawodnikami z oczywiście Habi składu, czy może terroryści, którzy tutaj lecą z samymi granatami i lecimy z tematem. Myślałeś kiedyś, dlaczego idzie ci aż tak słabo aimowo? Dziesiątki meczy zagranych, A K D poniżej jednego. Teraz już nie będziesz musiał, ponieważ pod koniec września Habi wpuszcza swoje nakładki na palce do sprzedaży. Dzięki nim ustabilizujesz sobie czułość, polepszysz aima, a także zapewne szybciej awansuje. Sprzedaż rusza już pod koniec września, więc subskrybuj kanał, by być na bieżąco i nie przegapić informacji o najbliższej premierze sprzedaży nakładek na palce. Kurde, grubo jest, dobra. Wariaci lecą na bombsite, więc tak, cyk, tutaj nejdzik w gościa w sajdzie. Dobra, chodź tutaj, kumplu. Ty mój tutaj kutabaniarzu, mamy już jednego, let's go to this! Elegancko! Dobra, gdzie są tutaj przeciwnicy? Ogólnie, moi drodzy, to oprócz tych granatów, to później mamy całą kosę praktycznie, że mamy tylko jeden granat do wykorzystania, a tutaj, kurczę, chodź tutaj ty, kolego! Ale zebrał, kurde, tak ma być, lecimy z tematem. Tylko ogólnie, moi drodzy, gramy na trybie turniejowym i później oczywiście będziemy albo odbijać, albo, moi drodzy, plantować. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Chodź tutaj, kolego, tutaj widzę, że nikogo nie ma. No chłopie, chłopie, co ty robisz?
Co, co to się stanęło?
Dobra, widzę, że tam, moi drodzy, coś się dzieje w ogóle pod bombsite'em B. Kokszu już tutaj robi fraga. Dobra, więc my sobie podejdziemy. Gdzie ci wariaci? Od mida ktoś idzie. Ja pierdyle, dobra. Essa, nejdzik pod girę i jazda z oponentami. Chłopie, chłopie, co ty tu kminisz? Co, to dużo was jest? Dobra, lecimy na nich, lecimy, widzowie. Dobra, mamy jednego B B, E B, E B, B, B. <laughs> Dobra, chłopie, chłopie. Ej, oni są, moi drodzy, na, na jakimś Discordzie, chyba Habiego. Siedzą, mamy kolejnego. Let's go, chodź tutaj, zrobię cię z mojej normalnie brzytwy nowej.
Kici kici, taś ta.
Ogólnie to jest ostatni, widzowie. Haha, kurde, wiedziałem, że będzie tak. Że mnie porobi. Nie no, Kokszuli nie może tego wygrać. Widzowie, w ogóle ostatnio trochę zmienili tą kosę i tak jakby na dwa razy zabijała, a teraz chyba znowu na jeden zabija, tak mi się przynajmniej... No nie, moi drodzy, on to, wy... on to chyba wykieruje. A w ogóle, mój drogi, jeśli chcesz zostać w ekipie wspierających, to po prostu, stary, zacznij wspierać kanał i dołącz do naszego Habi składu. Jeśli chciałbyś oczywiście otrzymać super naklejeczkę, grać praktycznie że codziennie z oczywiście innymi widzami, albo na przykład kogoś znaleźć do gierki, to oczywiście w Habi składzie, stary, miód malina. Who's this? O, plec mam. Dobra, widzowie. Ale porobią na mózg. Na mózg. Mamy kolejnego. Let's go to this. Dobra, wiecie co? Nejdzik jest sa. Z oponentem. Ale mnie gonią. <laughs> W ogóle, jak pewnie widzicie, jestem w nowym mieszkaniu. Na weekendzie wam wpadnie opening. Będzie on w sobotę bądź też w niedzielę. Zależy to od wielu czynników, ale najprawdopodobniej będzie w sobotę. W niedzielę chciałbym się e, rozwieść nad jednym dosyć, dosyć żenującym tematem, jaki Standoff dwa ostatnio robi. E, ale moi drodzy, to więcej będzie oczywiście w niedzielę. O, chłopie, chłopie! Dobra, wiesz co? Chłopaku. Let's go! Patrzcie. Normalnie jakbym go gonił, ale nie pobiegnę tam i polecę na dorsy. O, to w ogóle jakaś ustawka jest, widzowie. Co, co wy w ogóle tutaj kminicie? <laughs> Gdzie tam uciekasz? Agów. Ale dlaczego tak się dzieje, że tutaj chłop se biega? O panie, nie, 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 nie ma, nie ma bata. Ja tam nie idę. To musimy wygrać. Jak tego nie wygramy, to jak polska reprezentacja.
Robert Lewandowski strzela gol. No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No normalnie. Brawo, tak jest! Kurczę, w końcu pierwsza runda. No widzicie, moi drodzy, to się w ogóle nazywa rozmach. Mają rozmach.
Mają rozmach, skurwysyny.
A iż, moi drodzy, że mamy pierwszą rundę, więc pomyślałem sobie, a w sumie zraszuję sobie garden. Co mi tam szkodzi, widzowie? Dobra, podejdziemy, zobaczymy. Chodź tutaj, kolego. Tutaj nikogo nie ma, okej. W apartach sto procent ktoś jest. Na bank, widzowie. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Nie no, po prostu chyba miałem jakieś omamy. W apartach, jeden chyba jest na Anderze. Nie, w sumie w apartach. Dobra, to rzuciłem mu nejda takiego pięknego. Ło, pewnie przyjął z godnością. Ty, po lewej. Hopie, hopie. Essa, nie ma mnie, elo!
Chłopie, ty się zastanów.
Normalnie gonił mnie jak stary o szóstej rano w wakacje, gdy ma bojowe zadanie. Dobra, <laughs> lecimy na niego w czwórkę, let's go.
Two hours later.
Kto chłopie, stary? Oświadczenie Habiego, widzowie. Habi kiedyś grał na tych mistrzostwach Polski, no.
Się tam stało?
Biegnie, jest Pixie, będzie niego strzelał i go zabija i hot tak samobójca swoje życie. X tak samo ci się wyłoży.
Habi!
Ajaj, przeciwko grasz jeden na dwóch, to może być tutaj moment.
Habi Bogu! Habi, Habi po Ace'a, Habi Ace!
To jest, to może być i pograł to!
Habi Ace'a zrobił!
Nawet widzu, przed Habim nie uciekniesz, no proste. Mój drogi wspierający nawet, kurde, tutaj się uaktywnił. Hopie. O, dostałem łeb, normalnie czterdzieści H P. Typie, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Normalnie kosa, pyk, pyk, pyk. Movement kota. Hopie. Hopie, o kurde, dlaczego? Dla... Ole ma kosę! Widzu, co ty masz za jakiegoś diamenta w łapie? Co jest grane w ogóle? A w ogóle bardzo ważny news do osób, które oglądają na przykład Mervo czy coś, to jeśli, moi drodzy, oglądacie Mervo i tak dalej, to możecie tam gdzieś w komentarzach mu pisać. O kurde, Właśnie, że chętnie bym z nim nagrał odcinek i sp- możecie się go spytać w komentarzach, czy, czy by nagrał odcinek z, tak, z takiej gierki, czy coś. I moi drodzy, no po prostu jestem ciekawy, nie? Jestem po prostu ciekawy, no bo sam, moi drodzy, chciałbym nagrać odcinek z Meru, ponieważ uważam, że to jest mega kozak osoba do tego, żeby pograć w Standoffa, nagrać taki materiał, nawet i z C S a na mapie Sandstone. Dobra, widzowie sobie idą tam, to ja, moi drodzy, robię misję. Misję normalnie, moi drodzy, lecę sobie na bombsite A z nade'em w łapie. Let's go do this. Mam nadzieję, że w ogóle mi tutaj nie zarzucą żadnego nejdzika. A, są! Są wariaci, patrz, nawet tam kolejny czeka. Dobra, to ja mam pomysła. Essa. A normalnie mój nejdzik. Chłop już dawno uciekł. Dobra. To ajajaj, bliziutko było. Kurczę, już miałem na niego hitmark. O, ale masz przekichane, stary. Gonią cię! Gonią cię! Weź tam uciekaj. Nie no, widzowie, patrzcie. Jeden widzu, patrzcie, jak on robi. Wow, co jest grane? Patrzcie, trzeciego robi jak nic. Normalnie na pełnym luzie. Ajajaj.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
No jaki Tarzan? Pocahontas X Tarzan normalnie. Jakiś, nie wiem, combo. Dobra, ogólnie tutaj jest, moi drodzy, taki plus, że teraz lecimy po Tero, my narzucamy tempo, my, kochani, raszujemy jakiś bombsite i przede wszystkim my, moi drodzy, mamy pakę, a to jest najważniejsze, no tak mi się przynajmniej wydaje, że najważniejsze. Zobaczymy, co tutaj się dzieje w apartach, czy są jacyś nasi tutaj koledzy. No aj, no jest, oczywiście, na blisko tabaniarz. Miałem pakę i straciłem.
Macie tą kolkę jeszcze?
Dobra, trzymajcie pakę, widzowie, ponieważ ja teraz lecę na grube, grube elo, grube elo normalnie.
Oh shit, here we go again.
Lecę tutaj. Nie obchodzi mnie nic, oprócz niej, łopanie. Lecimy z fragiem w końcu, kurde, po piętnastu tysiącach rund. Na pewno jest. Chłopie, nie możesz. Dobra, mamy. B, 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 B. Let's go do this. Kurka wodna. O dobra, ostatni gościu został. Oj, tak nie można. Dobra, mamy, widzowie. Doświadczenie. To, o czym mówiłem wcześniej w sumie. <laughs> Ale w sumie jedenaście fragów. Spróbujemy zrobić jak najwięcej. Wiem, że to będzie ciężkie, ale może nam się uda. No w ogóle te graffiti tego U F O to, U F O to ogólnie są ultra koks, ponieważ wyglądają tak realistycznie. A w ogóle taka ciekawostka, widzowie, teraz mnie widzicie jeszcze w takiej fryzurze, ale taka ciekawostka, że za niedługo, moi drodzy, fryzjer welcome i będzie naprawdę fajnie, będzie grubo i fryzurka będzie fresh, nie? O stary, ten, ten jaki narwaniec biegnie, kurde. Dobrze, że tam widzu go normalnie zneutralizował. A byku, gdzie uciekasz, stary? Stary, przed Habi nie ucieknie. No nawet nie biegnij. Chłopco apart, a tu dwóch siedzi. Kutabaniarzy. Dobra, sobie zrobimy tak.
O, jaka akcja, widzowie! Ja pierdyle! Ale porobiłem widzów! Co tu się wydarzyło? Chłopca w ogóle na plecy idzie, nie? Dobra, damy takiego nejdzika. Dobra, mamy Fragensa. Drugiego. Dobra, lecimy po niego, let's go, let's go. Zgarniamy pakę, on w ogóle paki nie pilnuje. Essa. Nie ma mnie, ja idę sobie zaplantować na bombsite A. Normalnie znikam. Walę magika i lecę.
O, o, o ja, o kurwa.
A my teraz przyjemniaczka damy sobie na mida. No chłopco w ogóle uciekł przed śmiercią, nie? No stary, przed Habi mnie uciekniesz. Chodź, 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 tutaj chodź. Gdzie uciekasz? Chłopco myśli, że zaraz nas porobi na movement jakiś. Stary, ja cię robię normalnie na movement kota. Pa. Tylko on mnie tutaj porobił na I Q. Ale nieważne w sumie. Pa. Normalnie mnie nie ma. Dawać, moi drodzy, Habi dał taktykę, lecimy na B. Każdy leci na A. Nikt się nie przejmuje, nie? No dobra, widzowie, ewidentnie widać nieporozumienie w tej sytuacji. Hopie, co ty mnie tutaj? No nie, no B, B, B. Który to jego frag? Siódmy! No i dla... E, w ogóle mam najwięcej fragów, co jest? Dobra, widzowie, nie ma bata. Lecimy na B. Lecimy na B. Lecimy jak, jak Polacy!
Robert Lewandowski strzela gol.
Polska mapa Sandstone! Kurde bele, lecimy, let's go!
Polska górą.
Mi się wydaje, że teraz po ogóle to wygramy, ale nie jestem pewien. Dobra, plantuj! Plantuj, Zichu! Chodź tutaj! Wandalu ty! Dawaj te plecy! No i bardzo dobrze, plantuj bombę, kumplu! Bardzo dobrze, Patyczak, ja ci coveruję tutaj. A nie! Uff, ale mnie uratowałeś, kurde bele widzu! Co za w ogóle psychol! Ty normalnie taki mecz zawzięty jest. Dobra, jak tutaj stoję, to nikt nie podejdzie, mi się wydaje.
Two hours later.
<laughs> Co ty, co, co ty biegniesz do mnie, chłopie? O nie, Kokszuli nie może tego ugrać. Dobra, essa. Dobra, lecę, widzowie. <laughs> On i tak, moi drodzy, tego nie zdefuje. Eee, hopie! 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 Hopie, co ty? Jak gracie w jakimś teamie z Polakami, co pewnie większość z was gra, to każdy mówi: gramy nasze B. Później tak sobie myślisz, jak idziesz do innego teamu i tam też mówią gramy nasze B. I wiecie co? Każdy wie, co ma robić. Dobra, jeszcze plecy nam idą. Stary, plantuj pakę. Def leży, ale olać defa.
A ja w ostatniej rundzie mnie kurde dziabnął. No i dlaczego? Dobra, Patyczak, osiemnaście fragów. To jest, moi drodzy, dzisiaj nasza nadzieja. dziewiętnasty frag, zaraz będzie dwudziesty. Ostatni normalnie. Widzowie, musimy to wygrać. O nie! Patyczak jest twój! Tak jest! Normalnie Habi Skład pokazuje, kurczę, jak się gra. Elegancko. Tak ma być, widzowie! Na podium wraz z Patyczakiem, czyli Habi Skład. Normalnie najlepszy, dziesięć do dziewięciu. Jeśli byście chcieli więcej tego typu materiałów, moi drodzy, to po prostu napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. A ja w tym momencie wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się.